Też nie możecie poczuć zapachu jeziora. No jest obłędny. No uwielbiam ten zapach. I teraz o tej porze, przy zachodzie słońca, no ten zapach wody jeszcze po wczoraj, po nocnym deszczu, bo tak lało w nocy. No jest obłędnie. Ta cisza, tylko ptaki. Jadę pod słońce. Jeszcze pod robaki, które mi tu włażą wszędzie. Dosłownie. A to co tak skrzypi, to mój rower. A dokładnie pedała. Naprawdę, nic nie widzę. Może gdzie się zabić po tych poprawkach, co tu zrobili. Nawet nie wiem, czy jest ktoś. No nie widać. Dosłownie. Teraz widzę, że tam chyba nie ma nikogo. Prawie dojechałam na swoje miejsce do pływania. Pod te słońce to nawet przejechałam swoje miejsce do pływania. Muszę się teraz cofnąć. Dobra. O rany. Ile tego dziadostwa. To jest to chyba żabi skrzek to jest? Czy co to jest? Rany. Najpierw to wyprzątnę, a dopiero pójdę pływać.
Wygląda jak jakieś glony, gluty. Na serio. Glut. A, i tutaj. Silno. Teraz można to położyć. O, zimno.